Hejka! Witam was wszystkich w dzisiejszym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, jak co roku, nagrywamy filmik, co dostałyśmy z moją siostrzyczką na święta 2021.
No.
Cieszysz się z prezentów?
No. No nie wiem, no chyba się cieszę.
Cieszę się, co dostałaś. Ja się bardzo cieszę.
No.
I zaraz wam właśnie pokażemy, co dostałyśmy, ale jeszcze przed tym, jeśli odcinek wam się spodobał, to pamiętajcie o zostawieniu dużo łapek w górę, bo będzie więcej takich odcinków. Też zostawienia subskrypcji tutaj.
No.
I zapraszam Instagrama mojej siostry nordtrice.
No. Zaproś jeszcze do mojego sklepu.
I właśnie do sklepu tutaj wam się pokażę naprawdę przecudne świeczki. Zapraszam, zaraz wam pokażę też, co dostałam właśnie z tego od siostry. Takie do świeczek wam pokażę. Więc możemy już przechodzić do odcinka. Pierwszy prezent to jest kalendarz adwentowy od mojej siostrzyczki. Tutaj macie nawet sklep, tak wygląda. Tak się prezentuje. Ja go dostałam na spółkę z moją mamą i tatą, więc będziemy używać wspólnie.
Tak, ogólnie to ja mam właśnie, no to mówisz sklep, sklep, ale nikt nie wie, o co chodzi. Ogólnie to ja mam swój sklep ze świeczkami w Danii. Ogólnie to jest duński sklep, ale wysyłamy też do Polski, więc w linku w opisie, jak będą Wam się podobać świeczki, no to zapraszamy, możecie oczywiście kupić. Jest wysyłka do Polski, nie jest drogo, więc spokojnie możecie sobie zamawiać. A tu zobaczycie kalendarz adwentowy, który zrobiliśmy na święta. Taki 24 różne rodzaje świeczek, czyli to będzie kalendarz, czyli to jest kalendarz adwentowy z 24 rodzajami świeczek. Zapachów oczywiście, sojowe świeczuszki i po 5 godzin palenia każda. Więc naprawdę adwent, codziennie nowy zapach w pokoju.
No, więc pokażę.
Tak, no.
Pokażę, jak on wygląda. Jest przepiękny. Akurat one są przyklejone, żeby nam nie odpadły.
Pokaż tutaj.
I tak się prezentuje.
Tak, tu jeszcze, no, tutaj wszyscy rozgrzebali, ale tutaj takie ładne sianeczko.
Wszyscy, ale to tak ładnie wyglądało.
Czekaj, tu na odwrót zrobiłaś, o.
O, <laughs> na odwrót.
Dobra, pokażemy. Tutaj są, macie świeczuszki i każda świeczuszka to jest w takim, nie wiem, czy będzie widać, o. Każda świeczuszka jest w takim metalowym opakowaniu i każda ma inny zapach. Czyli tutaj mamy coffee pistachio i tutaj otwieramy i mamy z knotem drewnianym.
Knotem. Ale takim fajnym. Ja uwielbiam te knoty drewniane, bo te takie zwykłe to są takie nudne, a te...
Sojowa świeczka. Tak. Jak ja lubię. Ale ładny zapach.
Ale przepięknie pachną, przepięknie.
Ale ładny zapaszek. No i macie tutaj, mówię, 24 rodzaje właśnie takich małych świeczuszek, więc codziennie można było odpalać. A że ja przyjechałam do Polski 23, więc nie mogłam rodzicom dać kalendarza adwentowego wcześniej, więc no, jest po świętach, ale co tam?
Jest po świętach, ale świeczki zawsze się przydadzą.
Co to za różnica? Tak, dokładnie.
Na wieczorny
Tak, hygge.
hygge.
Pierwszy prezent ja dostałam od Rituals. Taką tutaj, to od Ciebie.
No.
No, dobra, no to dostałam patyczki, takie pachnące. Tutaj mam body cream, Soul Uplifting Body Cream. No i macie tutaj też bardzo, bardzo ładny zapach.
Już sobie tutaj otworzyłam, ale jeszcze go nie smarowałam się. Bardzo fajny. Ja mam jeszcze taki w domu, orientalny coś tam, oriental coś tam, nie pamiętam, ale taki pomarańczowy, coś takiego, super. Uwielbiam go.
No i właśnie dlatego pomyślałam, że teraz kolejny będziesz miała.
Tak. No i tutaj jest Hot Body Scrub, czyli to jest peeling, tak? I też super, super pachnie. Bardzo lubię ten rodzaj. Czekaj, to jest Ritual of Hammam. No i wcześniej też miałam taki żel pod prysznic i są super. Bardzo, bardzo polecam. Rituals. Uwielbiam. Czyli prezencik trafiony.
Bardzo się cieszę, że się spodobał.
No. Gabi, może weź jakąś współpracę z Rituals, co?
No, powinnam. <laughs>
No, dobra. Co tam dalej?
Teraz następną rzeczą to właśnie też będzie prezencik od siostrzyczki. Akurat jeszcze lecimy z...
No. Siostrzyczki. Taka ta siostrzyczka hojna.
No się bardzo, bardzo. Lecimy teraz ze świeczkami, no to właśnie będzie tutaj też rzeczy do świeczek. Przepięknie się prezentuje. Różowo. I pierwsze, co tutaj mam, to jest zapakowany w taką, no takie drewienko jakby. To jest taki kartonik zapakowany. I to jest podstawka pod świeczki, taka niebieska. Jest przepiękna. Ja właśnie już mam pomysł, jaką świeczkę postawię. Akurat Wam tutaj pokażę. Ta akurat będzie bardzo pasować, jest brokatowa. I sobie tak ustawię i będę miała teraz hygę.
No. Taki świecznik. I on jest tak.
Taki świecznik, no.
Bardzo, bardzo ładny. I to ręcznie robione jest właśnie w Danii, w Kopenhadze.
Teraz następna. Przepięknie to jest wszystko zapakowane. I tutaj mamy taki talerzyk biały, taki zwykły biały talerzyk, żeby położyć sobie właśnie tutaj świeczkę, biżuterię, a ja akurat dużo mam biżuterii, więc będę miała gdzie to położyć.
Mhm. No.
Następną to są skarpetki, takie podkolanówki bardziej. Ostatnia rzecz to tutaj jest w takim malutkim pojemniczku, pudełeczku, no, Kopenhagen. Enamel. I tutaj się prezentują przepiękne kolczyczki, takie maluteńkie, takie cute, przesłodkie, bardzo mi się podobają.
No.
No, a teraz ty możesz pokazać.
A teraz moje, dobra. Kolejnym prezencikiem, jaki dostałam, to jest kalendarz Rok Dobrych Myśli Beaty Pawlikowskiej. Czyli taki kalendarzyk i tam na codziennie przez 365 dni macie różne takie motywacyjne teksty, jakieś przepisy, no ogólnie taki miks wszystkiego. No.
Bardzo dobrze, mama też dostała taki sam.
Bardzo fajne. Nie mam kalendarza, więc na pewno będę teraz używać. No, a teraz ty, Gabrysia.
Dobra, teraz przechodzimy do następnej torby. Akurat ta już jest taka większa. I pierwszą rzeczą, co tutaj się znajduje, to jest plecak, taki różowy, bardzo mi się podoba.
Wow.
I to jest Birgen et Mikkelsen. Ja powiem, kochani, uwielbiam tą firmę.
No, mamy pełno.
Mam już torebki, dwie torebki. Teraz mam plecak, po prostu uwielbiam tą firmę.
No. A ja mam 3.
Trzy? No, ty masz trzy.
No, ostatnio też szliśmy w Kopenhadze po ulicy i były takie dwie dziewczyny, które niosły takie dwie torebki, które ja mam i ty masz. Te takie z wzorkami.
No, te wzorkami.
I one idą, idą i jedna ma czarne w białe wzorki, a druga ma szarą w czarne wzorki. Ja mam jedną i drugą torebkę. No i tam właśnie szliśmy z Robertem i on mówi: Patrycja, powinnaś nagrać takie I want it, I got it, I want it, I got it. Bo dwie dziewczyny normalnie, dwie laski sobie szły przed nami i miały dwie te torebki, które ja <laughs> też mam w domu. Więc śmiesznie.
Ale po prostu
No ja jestem mega fanką. Ja jestem mega fanką.
ja też jestem mega fanką, ja chciałam taki czarny, ale akurat mam teraz różowy, jeszcze ładniejszy, więc bardzo mi się podoba.
No. No.
Następną rzeczą, która tutaj jest, to jest taka spódniczka w takie guziczki i ona jest przepiękna. Będę miała teraz spódniczkę, bo tak to nie mam żadnej spódniczki, a teraz będę miała taką na przykład na galowo, jak będę musiała na egzamin iść, to będę tą zakładała.
No.
I jeszcze...
Straszne, na egzamin będziesz zakładała takie spódniczki?
No trzeba być na galowym.
Wiesz.
Napiszcie mi w komentarzu, czy trzeba być na galowym. I jeszcze dostałam kopertę i tutaj jest 200 zł.
Wow. Ja uważam, że to jest beznadzieja chodzić w tych wszystkich galowych i tak w marynarce sobie idziesz na egzamin w tej marynarce, zamiast mieć luzik, wszystko, sobie rozsiąść się i pisać sobie ten egzamin jak ci wygodnie i żeby być na luzie w jakimś, nie wiem, dresie czy czymkolwiek, nie, to musisz w tej ciasnej sukience na przykład, potem jeszcze może buty na obcasach, koszula, gdzie nie możesz zrobić <laughs> tak, bo ci się tak napina, albo marynarka, taka, która jest taka, wiesz, taka dopasowana, że jak podnosisz rękę do góry, to tak cię trzyma ten szef i nie możesz ręki do góry podnieść.
No. Tak, tak.
I w tym pisać najważniejszy egzamin, nie wiem, nie, to nie jest życie, ale po prostu egzamin gimnazjalny.
Ale no... Gimnazjalny, no.
Ściema totalna. Ja się z tym w ogóle nie zgadzam.
Ale trzeba.
Teraz bym w życiu nie poszła. Ja bym się zbuntowała w tym momencie. Dobra, ogólnie ja tu trzymam kolejny prezent. Dostałam Apple Pencil. Bardzo chciałam, bardzo, bardzo chciałam, bo ja lubię różne, robić sobie jakieś graficzne rzeczy właśnie do mojej stronki. Ogarniam właśnie dużo Canvy i InDesign i właśnie na tablecie dużo rzeczy sobie robię, dużo projektów, więc uznałam, że bardzo fajnie będzie mieć Apple Pena, więc szepnęłam Mikołajowi, mówię, chciałabym Apple Pen.
No.
No, więc tak było.
I jest on też spersonalizowany.
I jest spersonalizowany, nie wiem jak tutaj będzie widać, ale to jest nazwa mojego Instagrama prywatnego, fashiontrice. No.
A jeszcze wcześniej mi napisała siostra coś innego, że chciałaś mieć creative, creative. A ja już to zamówiłam.
Właśnie.
Mówię, nie.
No bo chciałam taki po prostu taki tekst mieć na tym, taki jakby motywujący, ale no już potem Gabrysia to wymyśliła, więc i tak się cieszę. I tak mi się podoba, też fajne jest.
No.
No, więc teraz ty, Gabrysia, pokazuj, co masz.
Teraz ja pokażę. I teraz przejdziemy do też takiej mega dużej torby, bo już pokazałam to mniejsze.
I pierwszą rzeczą, co ja tutaj mam, no to powiem wam, to jest chyba najfajniejsza rzecz, jaką... Nie najfajniejsza, ale mega droga.
Rich Kids Gifts.
iPada dostałam w tym roku. iPada! I ja się tak cieszę, powiem wam, że tak się cieszę z iPada.
Zaraz Gabrysia w komentarzu.
Tak!
O, rich kidy, rich kidy.
Jeszcze, czekaj, jak to było?
Rozpuszczone dzieci.
Rozpuszczony dzieci, tak, ale właśnie ja długo myślałam o tym, to nie było tak, że pierwszy raz po prostu mówię, tato, chcę mieć iPada, to mamo też chce mieć iPada, nie, ja o tym długo już myślałam i tak mówię, mamo, chciałabym, ja sobie dołożę, ale rodzice powiedzieli nie i mi kupili na święta i to jest iPad Air, ten najnowszy, 9, coś tam, no 64 GB wzięłam, bo po co mi więcej, wystarczy mi.
Tak. No. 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 No tak, 64 giga masz. A teraz też do tych online ci się lekcji przyda, no nie? Sobie tam...
Mega i te notatki wszystkie będzie mi się bardzo przyda.
No.
I właśnie do tego dostałam to samo co moja siostra, czyli Apple Pencil.
Jesteśmy sisters!
There's best friend!
<laughs> Tak, czekaj, jak to było?
<laughs> Czekaj, best friend!
Best friends! <laughs>
Mam akurat tego Apple Pena tutaj. Ja sobie kupiłam też takiego case'a, który tutaj mogę sobie włożyć, nie wiem czy widać, Apple Pena, a tutaj mam ładowanie. No, taki niebieski, akurat mi, patrzcie, pasuje do bluzy, zegarka i telefonu, bo też mam case niebieski.
Rich kid.
<laughs> I ja też tego mam właśnie spersonalizowanego. Na Apple Penie jest napisana nazwa Gabiz. Nie wiem, czy będzie tutaj widać, ale taki mały z taką, o, akurat do góry nogami, z taką gwiazdką, bo ładnie to wyglądało.
Gwiazdką.
Więc pomyślałam, dziękuję bardzo Mikołajowi i wszystkim.
No, ja mam chyba to już ostatni prezent. A nie, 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 zapomniałam.
Nie, nie, nie.
Dobra, ja jeszcze też miałam bardzo hojnego Mikołaja, no bo byłam bardzo, bardzo grzeczna w tym roku, ponieważ dostałam mojej taki wymarzony kapelusik.
Bardzo.
Bardzo, bardzo chciałam z Prady. Bardzo, bardzo chciałam go. I no, już miałam go parę razy w koszyku, już w ogóle chciałam go kupić. Chciałam kupić albo granatowy, albo beżowy właśnie, albo czarny. No i dostałam taki czarny kapelutek.
Widzisz, Mikołaj wiedział, co chcesz.
No, wiedział, wiedział. A w Danii one są bardzo modne w Kopenhadze. Jestem normalnie, będę teraz taka ta duńska fashionista.
Bardzo.
Duńska blogerka, no.
Dobra, teraz ja jeszcze mam kilka rzeczy. I u mnie dostałam tak bluzę. Prezentuje taka czarna. I tu ma ten kaptur. I on można też ten kaptur odpiąć, więc bardzo się cieszę. Ale ja raczej będę nosić z kapturem, bo właśnie to jest o wiele ładniejsze. I to jest tej firmy, jak to się nazywa ta firma?
Polo Ralph Lauren.
Polo Lauren.
No. Dobra, przechodzimy jeszcze do kolejnego prezentu.
Tak?
Ja jeszcze tutaj na koniec dostałam piżamkę z L, taką. No i takie spodenki. No więc taka piżameczka. A jeszcze.
Akurat wybierałam z mamą.
Mikołaj, no, jeszcze podarował mi kaskę.
Więc fajnie. Będzie akurat teraz na pobyt w Polsce.
<laughs> No, ja jeszcze mam kilka rzeczy. Dostałam tak, dwie koszulki takie zwykłe białe. Dostałam też majtki, jak co roku dostaję.
No to dobrze, zawsze są potrzebne.
No, jak się coś nie, jak obejrzycie inne filmiki moje, to zawsze dostaję majtki, ale przydadzą się, zawsze się przydają. I też dostałam właśnie jak Patrycja, piżamkę, taką z takim jakby pieskiem, z takimi pieskami akurat, do mnie podobne, bo mam psa.
No.
I takie też spodnie.
Masz psa? Nikt tu chyba nie wie, że masz psa.
No, akurat go nie ma.
Akurat go nie ma.
Nie, mama się z nim bawi. Albo śpi, nie wiem. <laughs> Ja już się gubię. I jeszcze dostałam jedną rzecz i też mi się bardzo ona podoba, bo to jest zestaw do robienia maseczek. O, i tak się właśnie prezentuje. Tutaj mamy maseczki takie zwykłe, tylko po prostu do nałożenia. I tu jest ich 4.
Masz maseczki w płatce. W płatce.
No, w płatce, a te są te do takiego, wiecie, do tego pędzelka, żeby pędzelkiem nałożyć. Tutaj mamy taką opaskę, żeby po prostu nałożyć i tam włosy nie leciały. Tutaj mamy pędzelki. Ten jest taki bardziej, jak to?
Ten jest chyba do mieszania.
Tak, ten jest do mieszania, a ten jest chyba do nakładania, bo ma taką, tutaj jest tak milutki.
Nie, to wszystko leci z tego. Nie, tu masz te na górze, to są peel off masks. Te peel off to chyba właśnie te tym plastikowym. Zobaczcie ten pędzelek. Gabi, weź tu bliżej, bo ja trzymam. Tutaj macie ten taki pędzelek, on jest taki silikonowy, taki plastikowy na końcu. Więc mi się wydaje, że to jest do tych peel off masks. Bo macie tutaj z węglem, z ogórkiem i z pineapple jest jeszcze. No i tutaj są maseczki takie normalne, takie clay masks, no i nie wiem. No po prostu taka do nakładania i tą chyba się, nie wiem, jeśli się mylimy, to poprawcie.
No taka do nakładania. Napiszcie nam w komentarzu.
To tak, to napiszcie w komentarzu, ale ja bym tą clay mask, tą normalną nakładała tym milutkim pędzelkiem, a tym plastikowym tą peel off mask.
Ja już to widzę, że bardziej ten zestaw poleci do Patrycji niż do mnie.
No ja uwielbiam, jeżeli jakaś kolaboracja Gabrysia tutaj, to ja z takimi maseczkami, to ja jestem pierwsza do testowania. Ja uwielbiam po prostu wszystko i obserwuję taką jeszcze inną markę na Instagramie, oni się nazywają Pearl Cosmetics i oni są z UK. I oni właśnie też dokładnie takie pędzelki mają, dokładnie takie maseczki mają te do nakładania i mają jeszcze w muszelce takie naczynko sprzedają, że sobie tam wysypujesz tą maseczkę i sobie wymieszasz to z olejkiem i sobie potem możesz nałożyć na twarz.
Też takie?
I ja ich obserwuję w ogóle, ich TikToka i wszystko.
A, nawet TikToka.
<laughs> Tak, wszystko, bo oni tak fajnie takie rzeczy i dokładnie Dokładnie coś mega podobnego właśnie Gabrysia dostała, więc ja tutaj jakiegoś deala sobie zrobię, żeby zabrać od niej.
A to właśnie akurat od mojej cioci dostałam.
Wiecie.
No, musimy jakoś tam, wiecie, jakoś się dogadamy.
Tak.
Jakoś się dogadamy.
Jakoś się dogadamy.
I ostatnią rzeczą to jest prezencik dla psa. Tutaj mamy kosteczki właśnie z Rottweilerem. I ostatnia kosteczka to jest taka niebieska i była jeszcze taka...
Zużyta?
Nie, ona nie jest zużyta. Jeszcze nie daliśmy ją, drugą daliśmy wczoraj, daliśmy mu i była taka bardziej chyba
Mhm. Dobra. A gdzie jest jego zabawka?
na dole. Ale dostał, wiecie, tutaj mam sobie zdjęcie, jak on dostał zabawkę skunksa takiego i on tak oszalał na tym punkcie tego skunksa.
Właśnie się zastanawiamy, czy do tych zabawek dla psów oni dodają jakieś specjalne, nie wiem, jakieś aromaty, czy spraye, czy cokolwiek, jakieś koci miętki. Bo normalnie jak on dostał zabawkę, to tak oszalał, że do dzisiaj, został 24 grudnia, to jak tylko złapał, to w ogóle psa nie było, się bawił. Wczoraj się bawił i dzisiaj cały dzień się bawi i normalnie aż agresywny się robi od tej zabawki.
Strasznie, jak chcemy mu zabrać, to...
Normalnie jak chcesz mu zabrać, to on jest agresywny i się zastanawiamy, czy coś tu jest nie tak. No i zabrał sobie, bo Gabrysia przygotowała tutaj tą zabawkę. W ogóle Gabrysia przygotowała tą zabawkę tutaj razem ze wszystkimi innymi prezentami. I pies przyszedł i tak piszczał, tak miauczał normalnie, <laughs> że musiałyśmy mu oddać tą zabawkę, bo nie chciał w ogóle nam jej oddać nawet do nagrywania.
Naprawdę.
No, więc śmiesznie, nie?
No, z nim to jest taka frajda z nim, z tym pieskiem, więc bardzo się cieszę.
No. Coś jeszcze masz, Gabrysia?
Ja już wszystko dostałam.
Mhm. Wszystko, no dobra. Ja też już wszystkie, ja więcej prezentów nie dostałam.
Wszystkie, to są nasze wszystkie prezenty. Dobrze, kochani, my już kończymy. Napiszcie nam w komentarzu, co wy dostaliście, bo jestem też mega ciekawa, co inni dostali.
Tak. I czy jesteście zadowoleni ze swoich prezentów i czy fajnie spędziliście święta w rodzinnej atmosferze? Bo mówię, ja tutaj też z Danii właśnie przyjechałam, przyleciałam, nie, przyjechałam, nie przyleciałam, no.
Przyjechałeś samochodem.
Przyjechałam samochodem z Kopenhagi 23 grudnia, no. Więc było nawet w sumie 24.
Było czwartek.
Bo nad ranem, <laughs> tak, bo nad ranem dojechaliśmy, więc spieszyłam się, żeby spędzić święta z rodzinką i z moją kochaną siostrą i z pieskiem, no.
No, jeszcze go tylko tu brakuje, ale no.
Więc tak, i z rodzicami, no i piszcie jak tam, no, jak wasze święta, czy spędziliście z rodziną, czy zjedliście wszystkie 12 potraw, no.
No i z rodzicami. My chyba tak.
I czy było fajnie, i czy nie było głupich tekstów na Wigilię.
No, więc też życzymy wszystkim wesołych świąt.
No. A jeszcze właśnie jedno, obejrzałam sobie przed Wigilią, obejrzałam sobie film True Beauty is Internal, tej blogerki, tam było 50 rzeczy, których nie powinno się mówić przy stole wigilijnym.
A, tak.
I normalnie takie kopiuj wklej, kopiuj wklej, takie teksty, wiecie, takie wujek, dziadek jakieś. No dokładnie, dokładnie to samo, wszystkie te teksty się pojawiają przy stole wigilijnym, więc to jest w sumie aż śmieszne, że no taki kopiuj wklej wszystko jest, nie?
Co w rodzinie się dzieje? Bardzo.
No, więc no śmieszne ogólnie, no. Ja nie będę już tutaj rozgadywać się.
No, więc my życzymy też Wam wszystkich wesołych świąt i do zobaczenia w następnym filmiku na moim kanale.
Tak.
Pa, pa!
Pa, pa!